Magiczna muszla. Dawno, dawno temu w małym miasteczku nad morzem mieszkał mały króliczek o imieniu Króliczek Tuliś. Tuliś był bardzo ciekawski i uwielbiał biegać po łąkach oraz bawić się z przyjaciółmi. Jednak była jedna rzecz, która go bardzo niepokoiła – woda. Tuliś bał się wody, a najbardziej bał się zanurzyć głowę pod wodę. Pewnego słonecznego dnia, gdy Tuliś bawił się na plaży, zauważył coś błyszczącego w piasku. Podbiegł bliżej i odkrył piękną, magiczną muszlę. Muszla była kolorowa, a jej powierzchnia mieniła się w słońcu. Tuliś delikatnie podniósł muszlę i przyłożył ją do ucha. Usłyszał cichy, melodyjny głos. Jestem magiczna muszla, powiedział głos. Mogę ci pomóc przezwyciężyć twoje lęki. Tuliś trochę się przestraszył, ale jednocześnie był bardzo ciekawy. Jak możesz mi pomóc? Zapytał. Tajemnicza wyprawa. Musisz uwierzyć w siebie i podjąć wyzwanie, odpowiedziała muszla. Na końcu tej plaży znajduje się ukryty skarb, który pomoże ci zrozumieć, że woda nie jest taka straszna. Tuliś postanowił spróbować. Wziął muszlę ze sobą i ruszył w stronę końca plaży. Po drodze spotkał swoje przyjaciółki. Myszkę Misię, żółwia Żółwika i ptaszka Picia. Opowiedział im o magicznej muszli i o skarbie, który czeka na końcu plaży. Przyjaciele postanowili dołączyć do Tulisia w jego przygodzie. Po drodze napotkali pierwszą przeszkodę. Szeroki strumień. Tuliś z niepokojem patrzył na wodę, ale muszla przypomniała mu, że musi uwierzyć w siebie. Przyjaciele postanowili zbudować most z gałęzi i liści. Wspólnymi siłami udało im się przejść na drugą stronę. Następnie dotarli do wielkiej, piaszczystej wydmy. Wspinaczka była trudna, ale Tuliś i jego przyjaciele nie poddawali się. Kiedy w końcu dotarli na szczyt, zobaczyli piękny widok na morze i plażę. Tuliś poczuł, jak jego serce bije szybciej, ale muszla przypomniała mu, że musi wierzyć w siebie. Kiedy zeszli z wydmy, natrafili na małe jeziorko. Musieli je przepłynąć, aby dotrzeć do skarbu. Tuliś znowu poczuł strach, ale tym razem postanowił spróbować. Wziął głęboki oddech i zanurzył łapki w wodzie. Poczuł, że woda jest ciepła i przyjemna. Powoli zanurzał się coraz głębiej, aż w końcu zanurzył głowę. Ku jego zaskoczeniu woda nie była taka straszna. Po drugiej stronie jeziorka czekała na nich niespodzianka. Znaleźli skrzynię skarbów, a w niej piękne muszle, kolorowe kamienie i magiczny naszyjnik.
Tuliś założył naszyjnik i poczuł, jak jego strach przed wodą znika. Zrozumiał, że woda może być przyjemna i pełna przygód. Powrót do domu. Tuliś i jego przyjaciele wrócili do domu z pełnymi kieszeniami skarbów i sercami pełnymi odwagi. Tuliś zrozumiał, że strach przed wodą był tylko w jego głowie, a dzięki wsparciu przyjaciół i magicznej muszli udało mu się go przezwyciężyć. Od tego dnia Tuliś nie bał się już wody. Chętnie bawił się na plaży, pływał w morzu i zanurzał głowę pod wodę. Wiedział, że dzięki wierze w siebie i wsparciu przyjaciół może pokonać każdy strach. Kiedy Tuliś opowiadał swoją historię innym króliczkom, zawsze podkreślał, jak ważne jest, aby wierzyć w siebie i nie bać się podejmować wyzwań. Dzięki temu każdy króliczek mógł zrozumieć, że strach można pokonać, a woda może być pełna przygód. Czy ty też masz coś, czego się boisz? Może warto spróbować jak Tuliś, uwierzyć w siebie i podjąć wyzwanie. Pamiętaj, że masz przyjaciół, którzy zawsze cię wesprą. Pamiętaj, że każdy z nas ma w sobie magiczną muszlę, która może pomóc nam uwierzyć w siebie i pokonać nasze lęki.